Niżej podpisany, mieszkaniec miasta Ostrołęki, przekazuje po swej śmierci cały swój majątek zdobyty własną pracą na zasiłki, na rozszerzenie i powiększenie gmachu szkolnego Szkoły Mechanicznej w Ostrołęce, na zakup pomocy naukowych dla wymienionej szkoły, to znaczy obrabiarek i urządzeń potrzebnych do prowadzenia średnich szkół zawodowych obecnie istniejących w Ostrołęce i mogących powstać w przyszłości, a także na urządzenie burs dla uczennic i uczniów tych szkół, w miarę możności na stypendia dla bardzo zdolnych. Majątek mój składa się z trzech nieruchomości wraz z planem, znajdujących się w Ostrołęce przy ulicy 11 Listopada, dawniej Ostrowskiej, pod numerem 56 i 59, zapisany w Księdze Wieczystej Powiatu Ostrołęckiego pod numerem 1. Z urządzeń w Szkole Mechanicznej, obecnie Liceum Mechanicznym, z warsztatów i obrabiarek stanowiących moją własność, zapisanych w Księdze Inwentarzowej i kartotekach, z odszkodowań wojennych, za zniszczone budynki szkolne mojej szkoły przemysłowej.